Celem wystąpienia jest pokazanie, jak określano kobiety w dokumentach powstałych między końcem XII a początkiem XIV wieku w księstwach piastowskich, ale także w dokumentach księstw pomorskich, zarówno w kwestii tytulatury przez nie użytej, kiedy były wystawczyniami dokumentów, jak również w zakresie określeń użytych w stosunku do nich. Istotne jest wskazanie, jakie informacje dotyczące np. Przebiegu wydarzeń z nimi związanych można w nich wyczytać i co poszczególne zwroty mówią o pozycji kobiet występujących w dokumentach pochodzących z różnych grup, czyli księżnych, przełożonych klasztorów i zakonnic oraz o kobietach z warstwy rycerskiej. Dla badanego okresu kobiety z warstwy mieszczańskiej pojawiają się jedynie w dokumentach śląskich i pochodzących z pomorskiego księstwa Gryfitów sporadycznie w Wielkopolsce. Ze względu na obszerność materiału sygnalizuję zagadnienie na wybranych przykładach. Chciałam zwrócić uwagę na kilka tendencji widocznych w odniesieniu do występowania kobiet w dokumentach. Proszę mi wybaczyć, może takie jest tak dużo tych przykładów, że starałam się przynajmniej częściowo je pokazać. Nie będę ich czytać, bo byłoby to za dużo, będę omawiać tylko, natomiast przykłady są na slajdach. Osobną grupę w zakresie stosowanej tytulatury stanowią księżne sprawujące władzę w imieniu małoletnich synów po śmierci męża. Te księżne wdowy używają tytulatury charakterystycznej dla książąt sprawującej władzę, wymienione są w intytulacji z formułą Dei gratia Dei miseratione. Zatem księżne używały tytulatury książęcej. Podkreślano też zwykle w dokumencie, że władzę wykonywały z powodu małoletności dzieci albo wystawiały dokumenty z synami już dochodzącymi lat sprawnych. Zwroty używane w dokumentach wskazują na pewne okoliczności towarzyszące sprawowaniu władzy. Bywa, że tytulatura pokazuje na zawirowania polityczne okresu regencji księżnych. Tytulatura Grzymisławy, wdowy po Leszku Białym, używana tylko w przeciągu 2 lat, sygnalizuje zabiegi podejmowane przez księżną i jej otoczenie po nagłej śmierci Leszka Białego w 1227, ale także wskazuje na dynamicznie zmieniającą się jej pozycję. Od gotowej do podjęcia walki o spuściznę dla syna z tytulaturą Ducissa Polonie w 1227, poprzez akcentowanie swojej pozycji jako księżnej władającej stołecznym Krakowem w imieniu małoletniego syna Dei Gratia Ducissa Krakowie, a następnie po akcentowanie odrębności ziemi sandomierskiej i krakowskiej w kontekście zacieśniającej się współpracy możnowładztwa krakowskiego z Władysławem Laskonogim, Grzymisława Krakowie Dutrix est Sandomirie. Na dokumencie z drugiego zjazdu w Skaryszewie z 1228 Grzymisława używała tylko tytulatury Ducissa Sandomirie, ograniczając demonstrację władzy do ziemi sandomierskiej, zaś podczas spotkania z Konradem Mazowieckim księżna tytułowała się w 1229 roku tylko wdową po księciu Leszku, co wyraźnie potwierdza ustępstwo z jej strony na rzecz szwagra.
Księżna matka pojawia się też jako element stabilizujący w obliczu niepewnej sytuacji, na co wskazuje pośrednio tytulatura. Na przykład Anna po śmierci Henryka Pobożnego w sytuacji skomplikowanego położenia po klęsce legnickiej może wobec niepewności otoczenia w stosunku do następcy Bolesława Rogatki wystawiała dokumenty jako Dei Gratia Ducissa Silesiae et Polonie bądź Anna Dei Gratia Ducissa Major Silesiae. Przez około rok wspierała syna Bolesława Rogatkę, będącego już właściwie w latach sprawnych. W dokumencie jej teściowej, Jadwigi, dla klasztoru Trzebnickiego z 1242 roku, gdzie ta tytułuje się jako Nos Hedwigis Dei Gratia Ducissa Silesiae, jest informacja o pieczęci Anny, traktowanej być może jako sigillum authenticum za zabezpieczeniem księżnej, pieczęci naszej córki i synowej księżnej Anny i jej syna Bolesława. Księżna wdowa, ciesząc się poważaniem wśród synów, zmniejszać mogła prawdopodobieństwo, że dojdzie do sporów między synami po nagłej śmierci ich ojca. Tak było w przypadku księżnej Jadwigi, wdowy po Władysławie Odoniców, współwystawiającej dokumenty synów Bolesława i Przemysła, czy w przypadku księżnej mazowieckiej Perejsławy, która współwystępując z młodszym synem i używając tytulatury z Bożej łaski księżna Mazowsza, stabilizowała pozycję młodszego syna Bolesława II wobec rządzącego samodzielnie Konrada II. Użyte w dokumentach księżnych formuły w niektórych przypadkach mogą budzić podejrzenia. Na przykład zastanawia użyta w 1316 roku przez Anastazję, wdowę po Siemowicie Dobrzyńskim w jednym z dokumentów, struktura określając ją nie księżną, a księciem łęczyckim i dobrzyńskim, Anastazja dei Gratia Dux Lancisiensis et Dobriniensis cum filis nostris. Księżny nie używały w intytulacji słowa dux. Czy ta tytulatura sugeruje jej aspiracje w tym czasie? Zważając na okoliczności związane z niepełnosprawnością jej syna Władysława Garbatego, wytłumaczenie może być inne, związane z błędem kopisty. Dokument uchodzi za zepsuty. Znajdujemy też ciekawy przypadek, gdy formuła koroboracji daje informację co do kwestii zakończenia przez księżną rządów opiekuńczych. Tak jest w przypadku księżnej kijowskiej Salomei. Salomea w czasie sprawowania rządów posługiwała się dwoma pieczęciami, które oddała po roku 1295, kończąc rządy opiekuńcze. Stało się to na pewno przed 1301, bowiem informacja o nieposiadaniu przez Salomeę i Kazimierza pieczęci znajduje się w koroboracji dokumentu z kwietnia 1301 wystawionego przez jej synów Leszka, Przemysła i Kazimierza. Formuły używane przez synów w stosunku do matek wskazują na autorytet księżnych po zakończeniu rządów opiekuńczych, ale także sugerują, że księżne wdowy miały wpływ na synów, choć formuły te mogły być też używane w ramach obowiązującej konwencji. Więc księżne bywają określane jako domina senior, dutissa senior, dutissa major, serenissima, czyli najdostojniejsza, kochana, matka nasza najukochańsza, dilectissima Salome. Dużo jest tych przykładów, ja je tutaj pomijam.
ze względu na czas. Księżne występowały publicznie po oddaniu władzy, wystawiając dokumenty, np. Eufrozyna dla arcybiskupa gnieźnieńskiego w 1295 jako 92 jako Nos Eufrozyna Dei Gratia Ducissa Cuiavie Lenitie et Syradie Relicta. Ta grupa kobiet, czyli księżne wdowy sprawujące władzę regencyjną w świetle prawa, dysponowała pełnią władzy. W praktyce ich pozycja była wypadkową różnych czynników, pochodzenia księżnej, jej charakteru, odbioru przez otoczenie, jak w przypadku księżnych śląskich otoczonych nimbem świętości, ograniczającą władzę też doradcy czy współrządzący. Druga grupa kobiet to księżne działające w okresie panowania ich mężów, bądź jako wdowy, pojawiające się w dokumentach wydawanych w okresie samodzielnych rządów ich synów. Często występowały jako żony, wymieniane w treści dokumentu, w obecności których dokument został wystawiony, bądź wystawca wymienia jako wyrażająca zgodę. Zwykle podana jest ich koligacja z książętami wymienionymi w dokumentach. Żona, córka, matka, siostra, ciotka. Czasem dodaje się im określenie domina, nierzadko wymieniane są bez imienia. W charakterze osób obecnych przy wystawianiu dokumentów wystąpiły księżne z większości ziem polskich. Jako uxor podaję przykłady na slajdzie. Mater, matka, amica nostra. Często jest przywoływana wzmianka dotycząca pamięci osoby zmarłej księżnej, szczególnie matce. Formuła de consensu była używana często w odniesieniu do żon, np. Kingi, żony Bolesława Wstydliwego, w odniesieniu do Eufrozyny, także innych, do matek, do księżnych sprawujących wcześniej rządy opiekuńcze, Grzymisława, księżna Salomea w dokumencie syna Przemysła, księżna Anna. Mogła być intencyjnie używana w określonych okolicznościach politycznych, np. Władysław Odonic być może w sytuacji choroby mógł przygotowywać rządy opiekuńcze żony, wydając dokumenty za zgodą żony Jadwigi, Illustris Ducissae Polonia. Kiedy jako fundatorzy pojawiają się książęta, a pomysł fundacji pochodził od księżnej, wspominane są w dokumentach mężów, dotyczących fundacji, np. Zdzisława w dokumencie Mściwoja, Ludmiła, żona Mieszka Plątonogiego, wspominana przez syna Kazimierza Opolskiego, czy Jadwiga w dokumentach Henryka Brodatego. Zapewne pozycja księżnej, znajdująca odbicie w używanej przez nią literaturze, zależała też od jej pochodzenia, czy też osobistych cech. Trzeba wskazać, że informacje o pochodzeniu pojawiają się w literaturze niektórych księżnych. Zatem mogły podnosić prestiż księżnej. Wyróżnia się tu tytulatura Kingi, córki Beli IV, żony Bolesława Wstydliwego. Określono Kingę jako przybyłą z Węgier królewnę, była współwystawcą sporej części dokumentów Bolesława Wstydliwego, zarządzając ziemią sądecką, wystawiała dokumenty z tytulaturą Nos Cunegundis Dei Gratia Krakowie Santomirze Ducissa. Po śmierci męża używała jeszcze tytulatury Domina et Princeps de Sandecz. W ostatnich latach życia Kinga występowała już jako wdowa po księciu Bolesławie, tytuł Domina de Sandecz przejęła Gryfina. Ona sama nie odwoływała się do swego pochodzenia, ale w dokumentach Wacława II dotyczących klasztoru sądeckiego jest tytułowana jako Illustris Principissa Domina Gryfina Relicta, nasza najukochańsza ciotka.
Obie księżne, szczególnie Kinga, wyróżniają się pod względem aktywności widocznej w materiale dyplomatycznym, mimo że nie miały one dzieci. Trzecia z węgierskich księżniczek, księżna wielkopolska Jolenta, pojawia się w dokumencie jako Ducissa Polonie. Natomiast wzmianka o pochodzeniu pojawia się w dokumencie księżnej mazowieckiej Kunegundy, siostry Wacława II czeskiego, Illustris Femina Filia Regis Bohemiae Domina Cunegundis Adem Ducissa Mazowie, co jest istotne zapewne w kontekście motywu wystawienia dokumentu z lat 1292-94, skierowanego do biskupa płockiego Tomasza ze skargą na zachowanie Hermana, plebana i kanonika, który wdarł się nocą do domu, gdzie nocowała dwuletnia córka księżnej. Nie wiemy, co było przyczyną takiego zachowania. Księżna w jedynym znanym jej dokumencie z okresu pobytu w Polsce zapewne potraktowała to wydarzenie jako obrazę majestatu ze względu na obecność córki przedstawicielki nie tylko panującej dynastii piastowskiej, ale także dynastii Przemyślidów. Tytulatury odnoszące się do pochodzenia używały też inne księżne, np. Zofia, córka Dytryka Mądrego margrabiego Landsbergu, wdowa po Konradzie Głogowskim, Dei Gratia Marchionissa de Landsberg Litta. Kolejna sprawa to określenia dotyczące przełożonych klasztorów i zakonnic. Tytulatura stosowana przez przełożonych klasztorów jest zróżnicowana. Osobną grupę tworzą przełożone klasztorów wywodzące się z dynastii panującej, choć ta tu używana przez nie tytulatura nie jest jednolita. Zapewne zależy to od różnych czynników, np. od zwyczajów kancelarii wystawiających dokumenty, ale także od postaw tych kobiet. Niektóre używają zwrotów przynależnych władcom z Bożej łaski, z Bożego miłosierdzia. Takie określenia znajdujemy w odniesieniu do przełożonej klasztoru Trzebnicy Gertrudy, córki Henryka Brodatego i Jadwigi Śląskiej. Gertruda wielokrotnie wzmiankowana była w dokumentach jako ich odbiorca. W tytulacji dokumentów czytamy Ego Gertrudis Miseratione Divina Abatissa de Trebnis albo Dei Gratia Abatissa in Trebnitz. Z pewnością atutem Gertrudy było pochodzenie z rodziny książęcej. Stan zakonny dawał jej możliwość wyjścia spod kurateli mężczyzn, zapewniał jakiś prestiż społeczny. Z podobną tytulaturą w dokumentach występowała w latach 90. córka Przemysła I jako Domina Eufrosina Miseratione Divina Abatissa Trebnicensis. Jednak używanie tego typu zwrotów przez przełożone klasztorów wywodzących się z dynastii panującej nie było regułą. Ufundowanym przez Władysława Donica klasztorem cysterek w Owińskach, do którego sprowadzono mniszki z Trzebnicy, zarządzała także Piastówna, siostra Przemysła II Anna, która wymieniana była jako abatissa i domicella de Owińska. Jednak w kwestii wyboru formularza dokumentu nie bez znaczenia mogła być też osoba spisującego dokument, na przykład w dokumentach spisywanych w kancelarii księcia wielkopolskiego Przemysła dla klasztoru w Owińskach przywoływano imiennie opatki, na przykład Domina Agata Abatissa. Zaś w dokumentach dla tego klasztoru, których wystawcami byli książęta wielkopolscy, ale powstały one według wzorów cysterskich, są często bezimienne wzmianki o przełożonych klasztorów.
Skromna jest także tytulatura innych przedstawicielek panującej dynastii, jak na przykład Salomei, żony Kolomana II Węgierskiego i siostry Bolesława Wstydliwego, przybyłej do Polski po śmierci Kolomana, Klaryski od 1245 roku. W tym przypadku, może zgodnie z formułą przyjętą przez świętego Franciszka, wystawiała na dokumenty określając się skromnie jako soror. Inna znana mniszka i przełożona klasztoru wywodząca się z dynastii Sobiesławowiców Witosława, córka Mściwoja I, siostra Świętopełka Gdańskiego, wymieniona jest najczęściej jako siostra księcia albo magistra. Tytulatura używana przez przełożone klasztorów wywodzące się z warstwy rycerskiej była zwykle skromna. Najczęściej występowała ona jako abatista, choć spotykamy określenie z Bożej Opatrzności, nos Agnes Providentia Divina Abatista de Scala. Nierzadko wymieniane były bezimienne, na przykład we wspomnianych nadaniach książąt wielkopolskich dla klasztorów. Istotne mogło być miejsce spisania dokumentu, w dokumentach pojawiają się też imię Agata, Elżbieta, siostra Branka. Kobiety bardzo rzadko wymieniane są w testacji dokumentów jako świadkowie zaistniałej czynności prawnej. Najczęściej są to zakonnice, na przykład pochodzące z dynastii panującej w dyplomie Konrada I Mazowieckiego 1212-13 dla klasztoru w Strzelnie pojawia się jako świadek Miszka Strzelnieńska, Domicela Wichosława Fila Boleslai, być może córka Bolesława Księcia Kujawskiego, bądź rzadziej uznawana jest za córkę Bolesława Kędzierzawego. W dyplomie biskupa włocławskiego z 1280 roku wystąpiła jako świadek córka Mściwoja Gdańskiego, Domina Witosława Magistra. Jednak szczególnie na początku XIV wieku jako świadkowie pojawiają się częściej zakonnice. Już w dokumencie księcia pomorskiego Sambora z 1275 wśród świadków obok jego siostry Witosławy wymienionej jako soror nostra magistra in Sukowe pojawia się Domina Sofia Batista in Culmine. W 1312 roku w dokumencie propozyta Jana dotyczącym zastawu Złotowa biskupowi włocławskiemu pojawia się na liście świadków opatka szczelnieńska Zmysława, wymieniona po dostojnikach kościelnych jako czwarta, przed dwoma księżmi, i ponownie w 1315 wystąpiła jako świadek w towarzystwie dwóch innych sióstr, Zofii i Chytki, także w dokumencie Jana, wymieniona po wojewodzie kujawskim po komesie w Zbigniewie, bracie Mikołaju i propozycji klasztoru. Ciekawa jest też lista świadków dokumentów Enene, opatki klasztoru cysterek w Owińskach 1326, gdzie jako świadkowie występują wyłącznie kobiety, zakonnice oczywiście, przeorysza Saula, jej zastępczyni Mirosława, szafarka, stróżka, śpiewaczka. Kobiety świeckie z wyjątkiem księżnych nie występowały w charakterze świadków, być może zakonnice jako pierwsze przekraczały pewne granice stawiane kobietom. To pośrednio wskazuje pozycję zakonnic w tamtej epoce inną niż kobiet świeckich. Kolejna grupa kobiet widoczna w dokumentach to przedstawicielki warstwy rycerskiej.
Swoistą regułą, zwłaszcza w dokumentach z końca XII i początku XIII wieku, jest pomijanie ich imion. Trend ten nieco słabnie w XIII wieku, ale wciąż jest zauważalny. W różnym natężeniu, m.in. w zależności od dzielnicy, występowały kobiety u boku męskich przedstawicieli rodzin, potwierdzając ich dyspozycję majątkiem. Wydaje się to nie być standardowym postępowaniem w badanym okresie, ale zaczyna się to upowszechniać wśród warstwy możnowładczej i rycerskiej pod wpływem duchowieństwa, które często jest beneficjentem zmienionych nadań. Z jednej strony uważano za konieczne podanie wzmianki o tych niewiastach, zapewne aby uniknąć roszczeń majątkowych ze strony krewnych, z drugiej strony najwyraźniej dla ówcześnie żyjących określeniem w pełni charakteryzującym te kobiety było wskazanie, kto był ich mężem. Tak było w przypadku żony Zbyluta z rodu Pałuków, bezimienna kobieta pojawia się w testamencie Dzierżka z roku 1190, wymieniano kobiety, gdy zabezpieczano ich posag. Na przykład Sławnik z rodu Pałuków, Świętosław, Dzierżko zabezpieczali swoje żony. Liczne bezimienne kobiety zostały wymienione w tzw. dokumentach patriarchy Monacha z 1198 roku, gdzie zawarte są jedne z najstarszych przypadków wzmiankowania kobiet z rodziny rycerskich, jako ucto, bez podania imienia, na przykład fundator klasztoru Jacka z żoną i tak kolejno wymieniani także inni. W jednym z dwóch dokumentów wymieniona została żona Gniewomira, która wraz z synem Imbramem nadała majątkowi oraz żona Wszebora, czyniąca nadania za duszę męża swoją i swoich synów. Można się zastanawiać, czy osoba wystawcy i jego krąg kulturowy miał wpływ na bezimienne wymienianie żon rycerzy, bo księżne w tym dokumencie zostały wymienione imiennie, na przykład Eudoksja, żona Mieszka Starego. Autor spisujący dokument na podstawie dostarczonych mu informacji nie miał okazji, może poza imionami księżnych, poznać imion kobiet obdarowujących klasztor. Z przekazów źródłowych wynika jednak, że już w XII wieku kobiety przynależące do ścisłej elity, określane najczęściej jako żony, Dobromiła, żona Wojsława, żona Janusza z rodu Powałów, Sulisława, żona komesa Prusa Maria lub wdowy rozporządzające majątkiem Dobiechna, córka Kiliana, żona Wojsława, Ludmiła, wdowa po Boguszy Wiesławowiczu, były obecne w przestrzeni publicznej. Pozycja tych niewiast była w jakimś stopniu wypadkową znaczenia mężczyzn z ich rodu. Kobiety z warstwy rycerskiej występowały jako wystawczynie dokumentów, choć najczęściej o ich nadaniach dowiadujemy się z dokumentów książąt. Takie kobiety zwykle przynależały do elity, jak Racława, wdowa po wojewodzie Klemensie, która w 1260 roku jako ego Raclawa relicta pie recordationis in comitis Clementis swojej córce Wyszesławie dała część wsi Uszew. Wymieniana była w dokumentach różnych wystawców, arcybiskupa gnieźnieńskiego Bolesława Wstydliwego, dlatego jego słów miała pozostać wierna matce księcia w Grzymisławie, zatem należała ona do osób zaufanych księżnej krakowsko-sandomierskiej Grzymisławy, być może należała do jej otoczenia. Wdowy pojawiające się w dokumentach, szczególnie wielkopolskich, określane były jako komitista, czyli żona komesa, członka elity społecznej, np. Stanisława wdowa po komesie Andrzeju w dokumencie Przemysła I z 1249 roku dotyczącym sporu komesa Barana i klasztoru w Obrze, czy też Inna komitistka Homecz z dyplomu Przemysła II z lat 80. XIII wieku, także w dokumencie dotyczącym sporu majątkowego. Kobieta z rodziny rycerskiej była też określana jako domina, na przykład w dokumencie Leszka Czarnego z 1278 roku w sprawie sprzedaży wsi Herbrowice, której dokonała właśnie domina Katerina Filia Stefani de Majoris Colonie, występująca wraz z mężem. Z dokumentów wynika, że kobiety z warstwy rycerskiej w omawianym okresie miały udział w decydowaniu o nadaniu nieruchomości. Uznawano prawa kobiet do majątku, natomiast przypadki podważenia czynności prawnych dotyczących nieruchomości dokonywanych przez kobiety ze strony przedstawicieli rodzin możnowładczych i rycerskich mogą świadczyć o istnieniu pewnego oporu wśród tej warstwy odnośnie ich praw majątkowych. Trzeba zaznaczyć, że widoczne są różnice w zakresie częstotliwości występowania kobiet z warstwy, już kończę, dobrze, z warstwy rycerskiej, w mniejszym stopniu w zakresie roli przez nie odgrywanej między poszczególnymi księstwami piastowskimi. W każdym księstwie uchwytne jest dysponowanie przez kobiety, szczególnie wdowy, swoim majątkiem. Kobiety w dzielnicy mazowieckiej pojawiają się w porównaniu z innymi dzielnicami w nielicznych dokumentach, najczęściej w sprawach dotyczących kościoła, zapewne z inicjatywy zainteresowanych, na przykład biskupów. To może być związane z stosunkowo małym rozpowszechnieniem zwyczajów ustawiona przez książąt mazowieckich dokumentów. W dokumentach dzielnicy krakowsko-sandomierskiej, ja już powiem krótko, występują one w nieco większej liczbie. Zdaje się, że w dokumentach małopolskich, mazowieckich było w 10 dokumentach ja je znalazłam. W przypadku księstwa krakowsko-sandomierskiego jest tych dokumentów około 30, w przypadku Wielkopolski około 60. Tu warto wspomnieć, że w dokumencie wielkopolskim w dokumentach wielkopolskich występuje jedyna mieszczanka, Metifa, więc domyślam się, że to jest przedstawicielka warstwy mieszczańskiej Joanna. Natomiast bardzo dużo kobiet z warstwy mieszczańskiej występuje w dokumentach śląskich. Właściwie nie byłam w stanie ich dokładnie przejrzeć, bo one występują w wielkiej ilości. W porównaniu z tymi dokumentami to jest po prostu no, pewnego rodzaju szok, jak widzi się taką wielką liczbę imion. W dokumentach pomorskich też jest ich więcej, aczkolwiek najwięcej kobiet jest w dokumentach śląskich. Podsumowując, tutaj skróciłam już tak tylko do najważniejszych wniosków. Miejsce występowania kobiet w dokumentach, jego charakter zależy od pozycji zajmowanej w hierarchii społecznej. Dla omawianego okresu w dokumentach większości ziem polskich, z wyjątkiem księstw śląskich oraz Pomorskiego Księstwa Drukiców, występują jedynie kobiety z warstwy rycerskiej, możnowładczej bądź też księżne. Kobiety z dynastii panującej bywały wymieniane w intytulacji. Literatura szczególnie księżnych wdów sprawujących rządy w imieniu małoletnich synów odzwierciedla często aktualną sytuację polityczną, w której znajdowała się księżna. Formuły używane w dokumentach określają jej pozycję, przekazują informacje dotyczące statusu księżnej.
Tytulatura używana w dokumentach i formuły mogą zależeć od stopnia i kierunku rozwoju kancelarii poszczególnych książąt. Zmiany w tytulaturze mogą sygnalizować przebieg rządów opiekuńczych księżnych. Formuły mogą stanowić środek do komunikowania, a nawet uzasadniania pozycji społeczno-politycznej nie tylko księżnych sprawujących rządy opiekuńcze. Ta forma sprawowania władzy przybierała ramy instytucjonalne, więc księżna wdowa w określonych okolicznościach mogła zostać regentką i używać tytulatury charakterystycznej dla panujących. Inaczej było w przypadku innych przedstawicielek dynastii, której dyspozycja zależała od różnych czynników pochodzenia i innych. Kobiety najczęściej wywodzące się z warstwy rycerskiej przywoływane były w treści dokumentów, dyspozycji, rzadko w intytulacji, wyjątkowo w testacji, w tym przypadku zakonnice. Spojrzenie przez pryzmat zachowanych dokumentów pokazuje stosunek elit intelektualnych reprezentowanych przez mężczyzn do kobiet i miejsca, jakie wyznaczają w strukturze społecznej i politycznej i rodzinnej. Pokazuje też zachodzące zmiany w zależności od pozycji społecznej zajmowanej przez kobiety, pojawienie się w intytulacji kobiet z elity, pojawianie się mniszek w testacji. Te źródła kształtowały standardy postrzegania kobiet ze względu na ich postępowanie i pełnione role społeczne. Ważne jest spojrzenie na źródła w kontekście ich twórcy, w jaki sposób wpływał on na częstość występowania kobiet i sposób, w jaki o nich pisano. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.